Henryk wsiadł do traktora, odpalił silnik, Husqvarna ledwo zipie, kręci się jak ślimak, kierownica stawia opór. Henryk się wścieka, jazda tym złomem to prawdziwa męka. O, Henryk, Henryk, co za pech, kierownica w Husqvarnie to prawdziwy śmiech, skręcać nie chce, tylko trzeszczy i piszczy. Henrykowi cierpliwość powoli pęka. Minęły godziny, a traktor ledwo jedzie. Henryk zirytowany, bluźni i się wije. Kierownica zacina się, traktor skręca w bok. Henrykowi puszczają nerwy, krzyczy: to jest szok. O, Henryk, Henryk, co za pech, kierownica w Husqvarnie to prawdziwy śmiech, skręcać nie chce, tylko trzeszczy i piszczy. Henrykowi cierpliwość powoli pęka.
This is a nightmare! Krzyczy Henryk. This damn steering wheel is driving me insane.
Traktor wpada w poślizg, zjeżdża z drogi, Henryk ląduje w rowie z bólem i fochą. Tak skończyła się jazda Henryka traktorem, kierownica zawiodła. Wpadł do rowu z hukiem. Morał tej historii jest prosty i jasny. Dbaj o swój sprzęt, bo wypadek może być straszny.